Hejo, z tej strony Foxy.
Ty znowu pokazujesz napis.
I witamy was w kolejnym odcinku Życia Foxego i Pana Pieska. Krzesło.
A ja zmieniłem nick, poza tym tam było coś jeszcze.
A, dobra, zresztą.
Zmieniłem nick. Bo widało, ale ja jestem bad boy, ja dobra, lecimy, oglądamy, <laughs> ale to był super proszek, sąsiad wreszcie mi dał go ze swojej piwnicy. Ale super, teraz oglądamy.
Halo, panie piesku!
Co? Co ty? O! O!
Jestem komornikiem! Halo? Gdzie jest właściciel mieszkania?
W dupie, chodź tu.
A, tutaj jesteś! Stefan, znaczy panie piesku!
Nie, to komornik!
Dobra, dobra, nie straj, udawałem.
O, dobra.
<laughs> Dobra. Co ty tutaj oglądasz?
Chodź. Porn. O!
Pornos?
Nie, cicho. Czy nie tak jak myślisz?
Ciekawe dosyć, wiesz. Co jest? Ej, co
A.
ty zrobił? Wywaliłeś się!
Ratuj! Ratuj.
Kurde, fikołka odwaliłeś! Dobra, już ci pomagam. Kurde, utknąłeś. Kurde! Ta szafa cię rucha! Pomogę ci, kurde!
Sąsiad, to przez te proszki. To przez proszki.
A, jak?
To proszki zrobił.
Smakowały ci?
O.
O, no git.
Ta. Da.
Dobra, odglądamy znowu.
I widzisz ją, on.
Sąsiad, nie bujaj się, bo znowu wywalisz orła.
Dobra, bo ci zaraz przypiernicz.
Wywiniesz orła i będzie.
Zamknij mordę. No.
Kurde, sobie kręgosłup rozwalisz.
Wypadź stąd. Idź. Spierniczę z mężem.
Dobra, dobra, jak chcesz bujane krzesło, to zrobię je dla ciebie.
Sam się ciągnij.
Dobra, tylko uważaj, żebyś sobie paluchów nie obciął, bo naprawdę będzie źle, wiesz.
Po co ja to A ja to przecież przegrałem.
Coś ty zrobił!
A ja to przecież przegrałem w pokerze, skąd to masz?
Jezus Maria!
O. Ała.
Uważaj!
Ej, ale chwila, bo...
Człowieku!
O!
Mój palec, kurde!
Spokój. Ej, bo ja tą piłę przegrałem przecież w pokerze, skąd ją masz?
Boże święty!
Ja tą piłę przegrałem w pokerze, skąd to masz?
Aha.
Skąd to masz?
Nieważne. Też przegrałem w pokerze.
A ty chyba wygrałeś.
Wygrałem. <laughs> Dobra. Okej. Czas to zamontować. Tylko uważaj, żebyś ja!
Nie mów mi, co mam robić.
No i widzisz, co zrobiłeś?
Coś.
Uważaj, kurde!
Sąsiad.
Uważaj na swoje palce, bo naprawdę ty zaraz całą rękę, kurde, sobie rozwalisz.
Nie, nie mów mi, co mam robić.
Dobra, ostrożnie. Dobra, ostrożnie tylko, sąsiad. Okej? Ostrożnie. Dobrze.
Dobra, nie mów mi, jak mam żyć dalej.
Dobra, uważaj, bo kurde wiru, bo uderzę cię w palec, to mówiłem, żebyś uważał, cholera.
Sie, dawaj.
Widzisz, kurde? Ja w ogóle się nie ranię.
Mężką.
Ja jestem Bogiem.
Do mały paluszek.
Kurde, zabiję cię, walnąłeś mnie w palec prosto.
Co?
Haha, dobrze ci tak, szmaciaku.
Co, no, co to ty przecież?
Nie.
O.
Dobra, no i proszę.
Perfekt, perfekt.
Oto bujane krzesło. Proszę, wsiadaj. Czekaj, pomogę ci.
Perfekt, perfekt, perfekt.
No i dawaj, bujaj się.
O nie. O! Boję, boję.
Tylko żebyś się kurde... Tylko żebyś fikołka nie odwalił.
O, a!
O cholera, kolejny fikołek.
Ja nie żyję.
Dobra, wiesz co? My rozwalimy to krzesło w ciul, zrobimy je mniejsze, no i myślę, że teraz się nie wywalisz i kurde, nie będę musiał dzwonić na kurde 112.
Co ty gadasz? Wszystko jest dobrze.
Jasne, jasne. Dobra. Dobra. Tutaj jeszcze trochę. Okej. Przesujemy, dobra, przybijemy trochę. I teraz będzie git. I myślę, że się teraz nie wypieprzy z tego krzesła.
Dobra.
Proszę, siadaj, panie królu.
O, dobre, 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 brawo.
Drogi. Proszę, dla pana tron. I jak działa?
To jest dobre. Tak, jeszcze jechać.
Jest, nareszcie.
O!
No i dobra, możemy spokojnie oglądać telewizję.
Jestem królem.
Sąsiad, tylko że ty się bujasz coraz szybciej i się martwisz, że się w końcu wywalisz i...
No. Nieprawda. O!
Oj, tego się obawiałem.
To przez proszki, co ty mi dałeś?
Sąsiad... Dobra! Kurde, RKO! Nie oddycham! Muszę ci zrobić RKO! Dobra. Dobra, żartuję. Ja zrobię RKO krzesło. Krzesło już samo oddychać, musimy je uratować. Musimy je do szpitala zawieźć. Cholera jasna. Dobra. Już ratuję sytuację. Spokojnie. Jeszcze jeden bandaż. Dobra, i jest uratowane krzesło. A dobra. I tak bym cię nigdy nie uratował. Tylko krzesło.
Nieprawda, dawaj.
Tylko krzesło bym uratował. Dobra, proszę, panie królu, teraz powinno być okej. Dobra. Widzisz?
Hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup.
Może jest powolne, ale bezpieczne.
Ja chcę szybciej.
Nie można niestety.
Można. No i co?
Ja musiał zupgrade'ować ten model do XXL.
No i co zrobiłeś, pajacu?
Dobra, masz, popcham cię.
No, szybciej!
Ale gówniane to jest. Boże, czemu to się zatrzymuje? Dobra! Czas, kurde, rozruszać to krzesło. Dawaj mi to. Przybijemy tutaj. Puść.
Gwóźdź do trumny?
Tak, twojej starej.
Ty gnoju.
I tutaj lina. Dobra. No i git. No i będę cię teraz ciągnął tą liną właśnie.
Co? Ty gnoju.
Widzisz, działa.
Dobrze, jestem królem!
No, widzisz, kurde.
Wszyscy łapy w górę.
Ja to mam pomysły, a nie to co ty.
Nie zesraj się.
No. Ja to jestem kreatywny. Pomogłem ci zrobić tą półkę na książki, więc wszystko działa.
Sąsiad, co ale co jest to? Patrz na to linę.
No, jak widzisz, wszystko działa.
Ale patrz na linę.
Dobra, fajnie.
Co coś z liną się zostało? Ty jesteś głupi czy głupi?
Co? Co jest? No przecież działa.
No lina!
A, kurde, zablokowało się. Dobra, wyrobię to milion!
Sąsiada chyba wywaliło na orbitę. Gdzie on jest?
Proszę.
Gdzie on jest? Wywaliło go na orbitę! O!
O! Ała! Co się dzieje? Co się...
Sąsiad!
Czy... Gruby, gdzie jesteś? Gruby!
Sąsiad!
Gruby! Gruby! O, gruby tu.
Sąsiad!
Gruby.
Sąsiad! Coś ty zrobił, zamordujecie tych gnoju obsrany!
Zamknij tam idziemy.
Jak tylko wstanę, to wsadzę twoją głowę kurde w ścianę i zamorduję! Chodź tu, kurde!
Jesteś.
O, ty gnoju! O Boże! Ale ja cię zabiję!
Dobra, czy żyje? Chodź, chodź, nie piernisz tylko.
Co? Co?
Działa!
Bujany telewizor! Odkryliśmy! Wow!
To nowy wynalazek.
Dokonaliśmy nowego odkrycia, sąsiad! Będziemy popularni!